Уҙып ҡына барған
Na skraju Puszczy Knyszyńskiej w Kruszynianach, z dala od miejskiego zgiełku, mieści się zajazd na końcu świata.
мин беләм, ә шулай
Największym atutem zajazdu są zachowane niemal w stu procentach oryginalne tatarskie wnętrza.
юлымдан һаман
W otoczeniu starych mebli, sprzętów, narzędzi i wyrobów rękodzielniczych można przenieść się tu do epoki, kiedy budynek zamieszkiwała rodzina tatarska.
үҙ юлымдан һаман мин киләм. Әлмисаҡтан алып хәҙергәсә фәрештәләр беҙҙе
Do dyspozycji gości są dwie sale. Ujmują one oryginalnym wystrojem wnętrz, ciepłą atmosferą, a przede wszystkim tatarskim klimatem.
миңә артыҡ бер ни кәрәкмәй. Имен аман торһа был донъялар, миңә артыҡ бер ни кәрәкмәй.
Kuchnia zajazdu na końcu świata to autentyczne tatarskie dania. Specjalnością zakładu jest zawijaniec tatarski, kilkuwarstwowe ciasto przekładane mięsem wołowym. Zjeść można tu także inne specjały kuchni tatarskiej, między innymi czebureki, knysze, dołmy, cepeliny i baraninę w kapuście.
Миңә артыҡ бер ни кәрәкмәй. Йырҙарымды һеҙгә йырлап
Wszystkie potrawy przyrządzane są według dawnych przepisów ze świeżych, miejscowych produktów. Goście mogą skosztować chleba i bułeczek prosto z pieca. Czekają na nich również swojskie wędliny, kiełbasy baranie, sery, domowe ciasta, podpiwek własnej roboty, regionalne nalewki i inne przysmaki. Gospodarze ugoszczą przybysza herbatą ze świeżej mięty zerwanej z krzaka w ogródku. Napój ten jest także specjalnością zajazdu. Podawana tu herbata miętowa zdobyła pierwsze miejsce w podlaskim konkursie Nasze kulinarne dziedzictwa.
торһам, миңә артыҡ
W małej sali ciekawa atrakcja, okrągły stół, pod którym jest kamienna studnia. W chłodnej wodzie dojrzewają tu swojskie kiszone ogórki. Latem chłodzi się podpiwek.
Кәрәкмәй, миңә артыҡ бер ни кәрәкмәй.
Zajazd na końcu świata dysponuje pięcioma pokojami gościnnymi. Cztero, trzy i dwuosobowymi. Każdy pokój urządzony jest w innym stylu.
Ғүмерҙең кире ҡайтмаҫлығын мин беләм. Ә шулай ҙа артыҡ бошонмайым, үҙ юлымдан һаман мин киләм. Ә шулай ҙа артыҡ бошонмайым, үҙ юлымдан һаман мин киләм.
Goście mogą sami rozpalić kominek lub piec kaflowy.
Хәҙергәсә фәрештәләр беҙҙе етәкләй, имен аман торһа был донъялар
Wszystkie pokoje wyposażone są w łazienkę z prysznicem i ubikacją.
кәрәкмәй. Имен аман торһа был донъялар, миңә артыҡ бер ни кәрәкмәй.
Największym atutem tatarskiego zajazdu na końcu świata jest jego położenie, dobra kuchnia, stylowy wystrój, perfekcyjna obsługa i przystępne ceny. To wszystko sprawia, że goście czują się tu wyjątkowo. Jest to idealne miejsce na przyjemny pobyt i wypoczynek z dala od aglomeracji miejskich.
Йырҙарымды һеҙгә йырлап торһам, миңә артыҡ бер ни кәрәкмәй. Йырҙарымды һеҙгә йырлап.